Widzę, że komplikacje strasznych nagrań jako tako się przyjęły na tym kanale, więc chcę zrobić trzydziestodniowy maraton strasznych filmów. Przez równe trzydzieści dni będę wrzucał codziennie jakiś materiał. Na pewno będzie to nie lada wyzwanie w połączeniu z codziennymi obowiązkami, ale myślę, że dam radę. Ale dobra, bez zbędnego przedłużania, zapraszam do oglądania. Pierwsze nagranie przedstawia nam pewnego chłopaka, który zwiedza opuszczone ruiny w lasach Japonii. Jak sam napisał, wstawiając te wideo, że nie wierzy w żadne duchy i nadprzyrodzone moce, a samym celem wyprawy było po prostu zwykłe zwiedzanie. Te krótkie nagranie miało być wysłane do znajomego, by się pochwalić tymi widokami. Sam nie czuł nic nadzwyczajnego, gdy to kamerował, ale na końcówce nagrania spojrzał na ekran kamery i ujrzał straszną, dziwną postać, prawdopodobnie demona. Wystraszony zaczął uciekać. Jak myślicie, to nagranie to fake? Kolejne nagranie jest strasznie dziwne, ponieważ przedstawia nam nagranie z kamerki z kasku motorzysty. Nagranie tym razem pochodzi z Chin i sama ta mroczna część nagrania została zauważona dopiero rok po nagraniu wideo. Możemy zauważyć mężczyznę, który nagle spada z nieba, jakby nigdy nic, idzie sobie dalej chodnikiem. Ludzie obok też nie wydają się jakoś zdziwieni, a bynajmniej wyglądają, jakby go wcale nie widzieli. Gdy przyjrzymy się bliżej, ta postać jest strasznie dziwna. Ostatnie nagranie. To już nagranie z eksploatacji, z pewnego kanału, który robi urbexy opuszczonych miejsc. Jak w poprzednich filmach, samo nagranie, które nam przedstawia, zostało wycięte dopiero po jakimś czasie, gdy pewien widz oglądający całe wideo zauważył coś dziwnego. W tytule jest temat demonów, ponieważ je można zobaczyć tylko na własnym nagraniu. Facet prowadzący swój kanał zwiedzał akurat europejskie lasy, a dokładnie niemieckie. Jak sam mówi w materiale, dużo było tam opuszczonych miejsc. W pewnym momencie możemy zobaczyć jakąś czarną postać, która ukradkiem patrzy zza ściany na mężczyznę. Jak myślicie, to demon? Czy może zwykły człowiek? Tak czy siak, sama myśl o tym, że ktoś mógł na niego patrzeć, przyprawia go o dreszcze.
No i to by było na tyle. Za niedługo ruszają znowu pozdrowienia, jak to robiliśmy kiedyś. A teraz żegnam się z wami i widzimy się jak zwykle niebawem. Siema.